Pomelo Health Podcast to cykl spotkań z ekspertami z różnych dziedzin. Rozmawiamy na tematy zdrowego stylu życia. Sponsorem podcastu jest catering Pomelo. Wiem też, że pojawia się taka obawa wśród użytkowników prostych, nie mających kontaktu z terapeutą konopnym, że ja będę musiała cały czas zwiększać tę dawkę. I czy to rzeczywiście tak jest, że organizm się w pewien sposób uodparnia?
Tak. To jest tak zwane budowanie tolerancji. Budowanie tolerancji albo nasycenie właśnie kanabinoidami. Zasada jest bardzo prosta. Jeśli nasz organizm się przyzwyczai za bardzo, to zwiększamy dawkę lub robimy tak zwany reset właśnie endokanabinoidowy. Po prostu 3 dni odstawiamy konopie całkowicie. I tyle. Lub ewentualnie zmieniamy produkt. Jeśli nie możemy ich odstawić z jakiegoś powodu, to zmieniamy tak zwane tło chemiczne, czyli bierzemy sobie trochę inny produkt, który powiedzmy przykładowo został stworzony z trochę innego gatunku konopi. Ale też ma CBD, też ma, wiesz, THC i tak dalej, ale to tło chemiczne, ten cały background, nie, który zazwyczaj widać na certyfikatach, wystarczy, że po prostu kupisz od innego producenta, który produkuje trochę w inny sposób i z innych roślin dobrej jakości produkt i już nam ten układ zacznie działać inaczej. Dla niego to będzie coś trochę innego, nie? Ale najlepszą opcją to jest po prostu odstawić na parę dni albo w ogóle na jakiś dłuższy czas <clears throat> i wtedy ten układ nam się wyreguluje i będziemy mogli zaczynać od początku z powrotem dalej, ale choć z drugiej strony, ale też takie moje rozważania trochę takie naukowe, może być też tak, że jeśli osoby, które palą długo już THC, używają tych konopi przez wiele, wiele lat i to przeważnie wysokie stężenie, najczęściej tak jest, tacy są użytkownicy, to oni już mają wypracowane szlaki neuronowe. One są grubsze od innych, to znaczy, że są jak gdyby, wiesz, o co mi chodzi, na poziomie neurologicznym, że po prostu jak powielasz pewną aktywność w mózgu, to ona się utrwala i to połączenie neuronowe staje się coraz grubsze, a jak przestajesz korzystać z tego, to ono zanika, tak? Więc jeśli ono jest naprawdę mocne, bo jest przyzwyczajone przez wiele lat, no to ta reaktywność na konopie i tak jest większa, więc nawet ktoś może, trzeba będzie na przykład dłużej poczekać. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć, bo to już są takie, wiesz, bardzo, bardzo, bardzo naukowe kwestie, indywidualne, że nie wiem, miesiąc, dwa strzelam, prawda, żeby ta tolerancja się nagle zmniejszyła w dół. Musi się po prostu to połączenie wygasić, tak? Wybudować je na nowo. Albo wracamy do podobnych dawek po prostu.
Posłuchaj całej rozmowy Pomelo Health Podcast na naszym YouTubie.